Kiedy przychodzi upał, zaczynamy myśleć o schłodzeniu chociażby jednego pomieszczenia. Wówczas nachodzi nas refleksja. Przydałaby się klimatyzacja. Jeśli nie mamy klimatyzacji stacjonarnej, pozostaje nam klimatyzator przenośny. Ale na rynku jest ich cała masa. Co robić? W podjęciu najrozsądniejszej decyzji pomoże nam ekspert. Powitajmy pana Waldemara, który od wielu lat zajmuje się klimatyzacją.
Z przyjemnością. Oferta klimatyzatorów na rynku jest bardzo duża. W naszej firmie mamy ich kilkanaście rodzajów.
Czy opowie pan o każdym z nich?
To byłoby zbyt czasochłonne i uciążliwe. Dzisiaj skupię się na jednym modelu klimatyzatora wyprodukowanym przez włoską firmę Fral.
Kto jak kto, ale Włosi z racji klimatu muszą się znać na klimatyzacji.
To prawda, od ponad 25 lat synergia tego naturalnego talentu połączonego z włoskim designem i kreatywnością daje wspaniałe rezultaty, zarówno od strony technologicznej, jak i funkcjonalnej.
O czym będziemy dziś mówili?
Przyjrzyjmy się klimatyzatorowi Fral serii Super Cool model FSC 14.1. Przede wszystkim model FSC 14.1 ma dużą moc chłodniczą, bo aż 4 kW, dzięki czemu wystarcza do pomieszczeń do 40 m2. Jego kompaktowa budowa dzięki wyjątkowemu kształtowi pozwala postawić klimatyzator przy ścianie pomieszczenia, dzięki czemu oszczędzamy miejsce w odróżnieniu od innych klimatyzatorów na rynku. No i możemy sterować tym klimatyzatorem poprzez sieć Wi-Fi. Ale nie to świadczy o jego wyjątkowości. Większość klimatyzatorów na rynku musi stać w pomieszczeniu, które chłodzi i odprowadzać gorące powietrze rurą na zewnątrz, przez otwarte okno, otwarte drzwi, czy też przez dziurę w ścianie.
Jak sobie z tym radzi FSC 14.1?
Ponieważ jest odporny na warunki pogodowe, posiada klasę zabezpieczenia IP23. Możesz stać na balkonie, na zewnątrz, gdziekolwiek. Zamieniamy tylko miejscami rury i tłoczymy zimne powietrze do pomieszczenia, które chcemy schłodzić. Co dzięki temu uzyskujemy? Klimatyzator jest efektywniejszy w chłodzeniu o 30% w porównaniu z normalnym klimatyzatorem stojącym w pomieszczeniu. I co najważniejsze, jest cicho. Słychać tylko szum powietrza dostarczanego do pomieszczenia.
Gwiazdą naszego programu jest adapter zwany plenum. To nowatorskie urządzenie opracowali inżynierowie z firmy Fral. Otwiera ono niezwykłe możliwości działania nowoczesnych klimatyzatorów przenośnych. Jak to działa? Plenum pozwala stworzyć osobny obieg powietrza procesowego. Dodatkowa rura doprowadza powietrze procesowe z zewnątrz. Dzięki temu Fral FSC 14.1 w połączeniu z plenum i dodatkową rurą pozwala osiągnąć efekt najlepszej klimatyzacji przenośnej. Jakie to daje korzyści? Działa oszczędniej, powietrze w pomieszczeniu schładza się szybciej, dzięki czemu zestaw pobiera o 60% mniej energii elektrycznej niż tradycyjne klimatyzatory przenośne. Nie zmienia ciśnienia w pomieszczeniu i pracuje bardzo cicho.
Zdajemy sobie sprawę, że każdy użytkownik ma specyficzną sytuację i musi sobie poradzić z wyprowadzeniem jednej lub dwóch rur.
Dlatego, aby odprowadzać ciepło na wiele sposobów, w ramach wyposażenia opcjonalnego mamy dodatkowe rury powietrza do 5 metrów długości, specjalne uszczelki i listwy okienne, adaptery do otworów w ścianie lub szybie. Istnieje także możliwość zdalnego sterowania klimatyzacją.
Nie zapominajmy jednak o dodatkowych funkcjach, które otrzymujemy wraz z zakupem.
Poza funkcją schładzania możemy także ogrzewać. Tak. I w dodatku na każdy kilowat pobranej energii elektrycznej otrzymujemy około 2,5 kW energii cieplnej. Tradycyjne grzejniki elektryczne oddają 1 kW energii cieplnej na 1 kW pobranego prądu. Ponadto Fral FSC 14.1 może służyć jako wydajny osuszacz. Dzięki zastosowanym filtrom doskonale oczyszcza powietrze, co szczególnie się przydaje w okresach zwiększonego stężenia smogu. Nadszedł czas na podsumowanie. Klimatyzator może stać wewnątrz pomieszczenia, a gorące powietrze jest usuwane na zewnątrz. Standardowa efektywność schładzania, w pomieszczeniu panuje lekkie podciśnienie. Klimatyzator może stać na zewnątrz i tłoczyć zimne powietrze do pomieszczenia. Efektywność chłodzenia większa o około 30% i znacznie cichsza praca. W pomieszczeniu lekkie nadciśnienie. Klimatyzator może stać w pomieszczeniu, pobiera powietrze robocze z zewnątrz i usuwa ogrzane na zewnątrz. Dwie rury. Cichsza praca i efektywność 60% wyższa od standardowej. Porównywalna z typowym klimatyzatorem stacjonarnym typu split. Ciśnienie pozostaje bez zmian.